Drodzy Państwo, Polska to od niedawna potęga sportów zimowych. Już za chwilę wobec tego w naszym studio Sport gościć będziemy srebrnego medalistę Mistrzostw Świata. Przed Państwem znakomity polski biatlonista, pan Sebastian Koń! Panie Sebastianie! Halo, prosimy do nas! Halo, stop, meta, meta!
Pan pyta, ja będę wytracał prędkość.
Panie Sebastianie, który kilometr biegu był dla pana najtrudniejszy?
Śmiało. 9.
A dlaczego akurat dziewiąty?
Bo się wtedy dowiedziałem, że to jest wyścig na 50 kilometrów.
A pan myślał, że na ile?
No, że na 10 i jakoś dolecę. A to 50.
No i o czym pan pomyślał, jak pan się dowiedział, że to jest wyścig na 50 kilometrów?
Pomyślałem, cholera, że 50 kilometrów to ja godzinę PKS-em jadę. Strasznie daleko.
A co panu sprawiło największy kłopot w czasie biegu?
No te 50 kilometrów.
A coś jeszcze?
I zmianę temperatury. Pod górę gorąco, człowiek spocony. Myślę, po cholerę te kalesony zakładę. A w dół odwrotnie, wiatr, człowieka telepie. Myślę, dwie pary trzeba było założyć. I tak na zmianę, raz tak, raz tak. Ale lecę.
Panie Sebastianie, a o czym się myśli w czasie takiego morderczego biegu?
Ja to myślałem o tym, jak do domu wrócę, bo samochód na starcie zostawiłem. To drugie 50 kilometrów nie dał rady.
No ale w końcu sukces. Zajął pan drugie miejsce.
Drugie, tylko Bułgar nie wyprzedził, potem ja.
No, w pewnym momencie wystrzelił pan do przodu jak rakieta. Pana rywale nie wytrzymywali tempa. Padali wprost jak muchy.
Padali. Wie pan, na szczęście biatlon to nie tylko narty. A drugie miejsce, bo ten Bułgar za daleko mi odskoczył, wie pan. Poza zasięgiem był.
No, jednak na 30 kilometrze to i pana dopadł kryzys.
No wie pan, no do mnie też strzelali. To kule gęsto szły, tu miałem portfel, to kule jak palec wyciągnąłem z portfela.
To wyciągnął pan kulę utkwiła w portfelu?
Tak.
To miał pan wielkie szczęście.
No nie bardzo, bo dostałem w plecy. Kula przeszła przez wszystkie narządy, utkwiła w portfelu. To dziękuję za takie szczęście, wie pan.
No i co to, leży pan na tym śniegu i o czym pan wtedy myśli?
O żonie myślałem, o dzieciach, o tym, co zrobiłem w życiu, czego nie. I o tym, jak mi przyjmą w sklepie taką stówę z przepaloną dziurą.
Ale w końcu zerwał się pan na równe nogi i popędził pan w stronę mety.
Ale trzeba było uciekać, bo już dwóch Rumunów do mnie biegło, a mi się naboje skończyły.
No i trzeba powiedzieć, że ci Rumuni pana w końcu dogonili.
Dogonili.
Ale nie przegonili.
Nie przegonili, nie mieli prawa. Bagnet to bagnet.